Mm. Ech. Dawno nie nagrywałam odcinka, nie? Więc pora się zabrać za jakieś nagrywanie odcinka. E, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Liga Puka- Pucharów i odbieranie mi ciężko zarobionych pucharków w zamian za kebaby. Więc teraz zobaczmy, ile będzie tego. Hmm, dobra. Trzy tysiące ponad. Jest już prawie siedem tysięcy star pointsów. Odbieramy to, yy, znaczy to, to i tamto, tamto, wiesz, wiecie, tamto, tamto i to, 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 to też. O, i otworzymy sobie mega skrzynkę, nie? Pięć przedmiotów, ale podwajać żetonów i punkty do Byrona. Punkty do Byrona mnie najbardziej cieszą z tego wszystkiego. pięć plus pięć. Ta mapa wygrała, więc ja się naprawdę cieszę, bo w końcu nie wygrała mapa Execution Time. Ale ja sobie zagram na Koloseum St- Strać. Mm, w sumie nie wiem kim. W sumie kim ja bym mógł sobie zagrać na Koloseum Strać. A to myślę, że bardziej pójdziemy w stronę klasyki, nie? Myślę, że jak mam grać czymkolwiek, to jak jeszcze ta mapa była, to gram sobie na Koloseum Strać właśnie Coltem. Ojej, to B jest. A dobra, zgarnę tego Power Cube'a jeszcze. A, prawie bym ją hitnął jeden raz. Więc lecimy. Skra. Okej, tu już Max jakaś po... O, twoja stara się. O, widzę, że jakiś Polak tu jest. No jeju, nie wierzę. Użyło mi gadżeta. Aha. Aha, aha. Aha. No Gabryś, skup się. Ja wiem, że masz teraz założone słuchawki. I, i tak naprawdę masz teraz bardzo utrudnione granie. Ale weź się skup trochę.
Na przykład nie autoatakuj. Dobra. Tu teraz będzie ten search? Nie. Kurde, jakbym miał Star Powera do Colta. Wypadłby na, by mi na przykład ze skrzynki. To by mi było znacznie łatwiej teraz. Dobra! Ach. Mech. Dobra, widzimy się w jakiejś lepszej grze. O, to już widzę, że będzie lepsza gra, bo chociażby mogę zabić sobie tu Edgara, gdyby nie to, że nie mam Silver Bulleta. Okej. No oczywiście Edgar psuje grę. Dobra! Mamy to. No nie! Jaj se nie róbcie nawet. Ej, nie zabrał nikt tej skrzynki. Ej, tej też. Noż naprawdę, no! No, no to Gale. Ja wiem, znamy się bardzo krótko, ale to nie znaczy, że musisz się flexować tym skinem. Szkurde! Szlag by cię jasny trafił. Dobra, tu się kryje gdzieś Rosa. Nie ma nawet najmniejszego tego wątpliwości. No oczywiście, obije mnie za tysiąc. Oczywiście nie mam Star Powera do Colta, więc nic im nie mogę zrobić. Noż naprawdę... Da... Nie wierzę w to. E, nie! Cyk. Okej, tu mamy Daryla.
No nie. Dobra. Fuck you. W- widzicie to? Nie? Widzicie to? No to jakbyście się kiedyś pytali, jak wygląda moje szczęście. To ta, tak właśnie wygląda moje szczęście, nie? No, tak wygląda moje szczęście właśnie. Więc teraz, teraz nie będzie już litości, nie? Teraz już nie będzie litości. Będę grał Coltem, dopóki nie zajmę pierwszego miejsca. Dobra. Tak! Będziesz się jeszcze ze mną teamował. Głupi rekinie. No, jeszcze mi będziesz uci- A ty jesteś pazerny, nie? A ty jesteś pazerny. A ty jesteś pazerny. No, będziesz na mnie skakał. Oczywiście, Edgar. Edgar, no. Zabiłem go. Zabiłem go. Zabiłem go. Uhu. Zabiłem go. Uhu. Aha, aha, fajnie. Dobra, mam dziesięć power cube'ów. To jest dobry znak na zwycięstwo. W sumie ogarnąć tylko, gdzie są wrogowie. Wiem, że jed- jeden jest tu. Wiem, że właśnie mi będzie uciekał. Dobra, trafiłem go jeden raz. No i oczywiście, będą się chować. Kruk. No. Dobra.
Jest! Jest, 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 jest. Udało się. Jak zdjąłem słuchawki, to od razu gra wygrana. Bo ogólnie słuchawki mam specjalnie taki i te- telefon do tych słuchawek mam specjalnie taki, że, że one mi nie pozwalają tak, mm, tak idealnie i tak ładnie trzymać telefonu wtedy, jak mam słuchawki. Ta Jackie to w ogóle nie chciała unikać tych ataków. Hmm, więc, więc w sumie łatwy cel był. Gorzej jak się trafi na przykład taki Edgar, który, który cię w sumie ma na trzy strzały i tak naprawdę jak w ciebie wjedzie, to już... No jak? Nie miał szans mnie dosięgnąć. Nie miał szans mnie dosięgnąć. No tak więc to były wszystkie wygrane w dzisiejszym odcinku. I mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać, jak Wam poszedł ten sezon. No ja się już z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!